Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ludzie sięgają po alkohol czy narkotyki? Robią to szukając szczęścia bez konkretnego powodu, bez osiągnięć. Ale czy to rzeczywiście szczęście? Dzisiaj chcę Ci pokazać coś znacznie głębszego, czyli mądrości Seneki, starożytnego stoickiego filozofa, który nauczy Cię, jak radzić sobie ze smutkiem. Pewnie myślisz, że smutek to coś złego i robisz wszystko, aby być szczęśliwy. Ale czy to zawsze słuszne podejście? Seneka ze swoją niezwykłą intuicją pozwoli ci nie tylko zrozumieć własne emocje, ale także podaruje ci narzędzia, aby lepiej sobie z nimi radzić. Zatrzymaj się na chwilę. Pomyśl o tym, gdzie jesteś teraz, co przeszedłeś. Słuchasz mnie w tej chwili, oddychasz, jesteś żywy i to jest coś niesamowitego. Pomyśl o wszystkich trudnościach, które już pokonałeś. Uwierz w siebie. Pozwól mi przeprowadzić cię przez te rady. To mogą być kroki, które zmienią twój sposób myślenia o smutku i szczęściu. Powodzenia. Numer jeden. Zrozum swoje emocje. W naszym szybko zmieniającym się świecie łatwo jest ulec emocjom, takim jak gniew czy smutek. Seneka nauczał, gniew nie mniej niż smutek nie licuje z godnością cnoty. Właśnie smutek jest towarzyszem gniewnej zapalczywości i wszelki gniew obraca się w smutek po zawstydzeniu lub klęsce. Jak więc możemy zastosować tę mądrość w praktyce? Po pierwsze, kiedy zauważysz, że ogarnia cię gniew lub smutek, nie ignoruj tych uczuć. Zamiast tego zatrzymaj się i przyjmij je. Pomyśl o emocjach jako o wiadomościach od twojego wewnętrznego ja, które mówią ci coś ważnego o twojej aktualnej sytuacji. Po drugie, zadaj sobie kilka kluczowych pytań. Co dokładnie wywołuje te uczucia? Czy jest to reakcja na konkretną sytuację, czy może wynikają z głębszych, nierozwiązanych kwestii? Analiza przyczyn pomoże ci lepiej zrozumieć, co się dzieje w twoim wnętrzu. Następnie spróbuj spojrzeć na sytuację z perspektywy. Czy twoja reakcja emocjonalna jest proporcjonalna do sytuacji? Czy istnieją sposoby, aby racjonalnie podejść do źródła twojego gniewu czy smutku? Na koniec pamiętaj, że zrozumienie emocji to pierwszy krok do ich opanowania. Gdy już zrozumiesz, co je wywołuje, zaczniesz pracować nad strategiami radzenia sobie z nimi. Może to oznaczać rozmowę z przyjacielem, pisanie dziennika, medytację lub nawet profesjonalną pomoc, jeśli to konieczne. Pamiętaj, że emocje są naturalną częścią życia i zrozumienie ich jest kluczem do budowania silniejszego, bardziej świadomego siebie.
Numer dwa. Szukaj radości wewnątrz siebie. Seneka zwraca uwagę na nietrwałość zewnętrznych źródeł radości, mówiąc: radość i pewność nie są trwałe ani pewne. Jeśli nawet nie szkodzą, szybko znikają. Rozejrzyj się raczej za jakimś dobrem nieprzemijającym. Jest to istotne, szczególnie gdy próbujemy radzić sobie ze smutkiem przez używki czy inne chwilowe przyjemności, które mogą przynieść tymczasową ulgę, ale często pogłębiają pustkę. Różnica między tymczasowym ukojeniem a długoterminowym samodoskonaleniem leży w trwałości efektów. Używki mogą zapewnić chwilową ulgę, ale nie rozwiązują głębszych przyczyn smutku. Zamiast tego często prowadzą do cyklu zależności i jeszcze większego poczucia pustki. Samodoskonalenie, takie jak czytanie książek, uprawianie hobby, medytacja czy spędzanie czasu na łonie natury, pozwala na rozwój wewnętrznych zasobów, które są trwałe. Takie działania nie tylko poprawiają nasze umiejętności i wiedzę, ale także wzmacniają naszą samoocenę i poczucie celu. Nie chodzi o to, by całkowicie unikać przyjemności czy zabawy. Kluczem jest znalezienie równowagi i nieużywanie tych krótkotrwałych metod jako głównego sposobu na radzenie sobie ze smutkiem. Zamiast tego skup się na budowaniu wewnętrznej siły i stabilności, które pomogą ci przetrwać trudne chwile. Praktykowanie wdzięczności jest tutaj kluczowe. Skupiając się na tym, co masz, a nie na tym, czego brakuje, przesuwasz swoje myśli z obszaru niedostatku w kierunku obfitości i pozytywnego myślenia. To pomaga zbudować wewnętrzną radość, która jest odporna na zewnętrzne zmiany. Pamiętaj, że prawdziwa radość płynie z wewnątrz i jest trwalsza niż krótkotrwałe przyjemności. To radość, która daje siłę w trudnych chwilach i pomaga przetrwać smutek, zachowując nadzieję na lepsze jutro. Numer trzy. Bądź pogodny i nieustraszony. Wszelka trwoga, niepokój, opieszałość w jakimś działaniu sprzeczna jest z cnotą. Cnotliwość bowiem jest pogodna, dynamiczna, nieustraszona i stoi zawsze gotowa do walki. To przesłanie Seneki zachęca do przyjęcia odwagi i pozytywnego nastawienia, nawet w obliczu smutku. Nie chodzi o unikanie smutku czy zaprzeczanie jego istnieniu, ale o to, aby nie pozwolić mu zawładnąć twoim życiem. W stoickiej filozofii, mimo obecności smutku, możemy nadal żyć życiem pełnym wartości i celu. Bycie pogodnym i nieustraszonym oznacza akceptację smutku jako części życia, jednocześnie dążąc do zachowania wewnętrznego spokoju i równowagi. Znajdowanie radości w codziennych czynnościach, docenianie chwil z bliskimi, rozwijanie pasji i praktykowanie wdzięczności To wszystko pomaga utrzymać pozytywne nastawienie. Pamiętaj, że bycie świadomym swoich emocji, ale nie pozwalanie im na przejęcie kontroli nad decyzjami, to klucz do prowadzenia spełnionego życia. Takie podejście pozwala na wzrost i rozwój osobisty, nawet w obliczu trudności. Numer cztery. Opanuj swoje emocje. Nigdy nie należy dawać przystępu popędliwości. Niekiedy trzeba ją udawać, żeby pobudzić ospałe umysły słuchaczów. To przesłanie zachęca nas do świadomego zarządzania naszymi emocjami, zwłaszcza w trudnych chwilach, takich jak doświadczanie smutku. Różni się to od pierwszej rady, ponieważ skupia się na kontroli impulsów i reakcji, a nie tylko na ich zrozumieniu. W sytuacji smutku ważne jest, aby nie dać się ponieść pierwszym reakcjom i impulsom, które mogą nasuwać się automatycznie. Na przykład, zamiast zamykać się w sobie czy angażować w autodestrukcyjne zachowania, zastanów się, jakie działania rzeczywiście przyniosą ulgę i będą pomocne w dłuższej perspektywie. To może oznaczać na przykład wybór aktywności, która pozwoli ci lepiej zrozumieć swoje emocje, takiej jak pisemne wyrażanie myśli, czy zaangażowanie się w formy twórczej ekspresji, jak malarstwo czy muzyka. Takie działania pomagają przekształcić emocje w coś konstruktywnego, zamiast pozwalać im dominować nad twoim zachowaniem. Ponadto ta rada zachęca do szukania pozytywnych sposobów reakcji na smutek. Zamiast pochopnego reagowania zastanów się, jak możesz odpowiedzieć na smutek w sposób, który jest dla ciebie zdrowy i budujący. Może to być rozmowa z przyjacielem, spacery na świeżym powietrzu, czy nawet profesjonalna pomoc psychologiczna. Numer pięć. Nie daj się pokonać zmartwieniom. Seneka nauczał, że choć zmartwienia są częścią ludzkiego doświadczenia, nie muszą one definiować naszego życia. Mędrzec nie daje się zmartwieniom pokonać, lecz bywa przez nie nawiedzany. To przesłanie sugeruje, że w obliczu smutku kluczowe jest utrzymanie perspektywy i odnalezienie wewnętrznej siły, która pozwoli nam przetrwać trudne chwile. Zamiast uciekać w zapomnienie lub pochopne działania, warto skoncentrować się na budowaniu odporności emocjonalnej. Rozwijanie odporności emocjonalnej to proces, który wymaga czasu i świadomości. Polega na zrozumieniu, że smutek jest częścią życia, ale nie musi definiować naszej całości. To uświadomienie sobie, że mimo ciężkich chwil mamy w sobie siłę, by iść do przodu i znajdować radość w innych aspektach życia. Może to oznaczać zwrócenie uwagi na drobne przyjemności dnia codziennego, takie jak ciepło słońca na skórze czy uśmiech bliskiej osoby. Może to być też poszukiwanie głębszego sensu w wyzwaniach, które napotykamy, oraz uczenie się z nich.
Ważne jest też, by pozwolić sobie na chwilę odpoczynku i regeneracji. Czasami najlepszym sposobem na radzenie sobie ze smutkiem jest po prostu zrobienie kroku wstecz, odpoczynek i pozwolenie sobie na bycie w chwili bez ciągłego dążenia do zmiany swojego stanu. Seneka uczy nas, że choć zmartwienia i smutek są nieuniknione, to sposób, w jaki na nie reagujemy, leży w naszych rękach. Akceptacja, uważność i poszukiwanie radości w prostych rzeczach to kroki, które pomogą nam nie dać się pokonać zmartwieniom. Numer sześć. Akceptuj swoje porażki. Żal bowiem z powodu niewykonania dzieła napełni cię goryczą. Tutaj różnica, czy ktoś odznacza się gorącym usposobieniem, czy też chłodnym i uległym. W człowieku wielkodusznym porażka wywoła gniew, w słabym i gnuśnym smutek. Ta mądrość Seneki pokazuje, jak różne osobowości reagują na porażkę i jak te reakcje wpływają na nasze doświadczenie smutku. Porażka, niezależnie od naszej osobowości, jest nieodłączną częścią życia i drogi do sukcesu. Ważne jest, aby zrozumieć, jak twoje reakcje na nią kształtują twoje doświadczenia. Dla osoby o gorącym usposobieniu porażka może stać się źródłem gniewu i frustracji, podczas gdy dla kogoś o bardziej chłodnym i uległym charakterze może to prowadzić do smutku i rezygnacji. Kluczowe jest znalezienie zdrowego sposobu radzenia sobie z porażką. Zamiast pozwolić, aby gniew czy smutek przejęły nad tobą kontrolę, zastanów się, co możesz zrobić inaczej w przyszłości. Ta zmiana perspektywy pozwala na przekształcenie negatywnych emocji w motywację do dalszego działania i rozwoju. Zamiast skupiać się na porażce jako na końcu drogi, zobacz ją jako okazję do nauki i wzrostu. Każda porażka niesie ze sobą cenne lekcje, które mogą pomóc ci stać się lepszym w przyszłości. Ważne jest również, aby pamiętać, że twoja wartość jako człowieka nie zależy od twoich sukcesów czy porażek. Jesteś kimś o wiele więcej niż sumą swoich osiągnięć, a twoja wartość jako człowieka pozostaje niezmienna, bez względu na zewnętrzne okoliczności. Zachowanie równowagi emocjonalnej i akceptacja porażek jako części procesu uczenia się to klucz do zdrowego radzenia sobie ze smutkiem, który może wynikać z niespełnionych oczekiwań. Numer siedem. Czerp radość z prostoty. Seneka zauważa: biedny śmieje się częściej i szczerzej. Ta myśl przypomina, że prawdziwa radość często znajduje się w prostych, codziennych doświadczeniach, a niekoniecznie w skomplikowanych czy materialnych osiągnięciach. W kontekście radzenia sobie ze smutkiem, ta rada zachęca do docenienia małych przyjemności i prostoty życia. W zabieganym świecie łatwo jest zapomnieć o wartości chwil spokoju, uśmiechu przyjaciela czy piękna natury. Często dążymy do wielkich celów, zapominając, że to drobne momenty mogą przynieść nam najwięcej radości i ukojenia.
Zamiast skupiać się na tym, czego nie masz lub czego nie osiągnąłeś, spróbuj odnaleźć piękno w tym, co jest tu i teraz. Może to być widok zachodu słońca, smak ulubionej herbaty czy relaksująca muzyka. Te proste przyjemności mogą być potężnym antidotum na smutek. Także w relacjach z innymi warto szukać prostoty. Autentyczne rozmowy, wspólne śmiechy i dzielenie się małymi radościami życia mogą głęboko odmieniać nasze doświadczenie codzienności i pomagać w radzeniu sobie ze smutkiem. Odkrywanie radości w prostocie życia to także sposób na zredukowanie przewlekłego stresu i napięcia. Gdy pozwolisz sobie na chwilę relaksu i docenienia tego, co masz, twój umysł i ciało mogą odzyskać równowagę i siłę do dalszego działania. Pamiętaj, że szczęście nie zawsze musi być związane z wielkimi osiągnięciami. Często to właśnie prostota życia i małe radości sprawiają, że nasze życie staje się bogatsze i pełniejsze. Numer osiem. Wybieraj radość, unikaj smutku. Seneka mawiał, istnieje wielka różnica między radością a smutkiem. Jeśli bym miał wybierać, to bym pragnął tej pierwszej, a drugiego unikał. Ta rada nie tylko zachęca do świadomego wyboru radości, ale także przypomina, że często to my sami przyczyniamy się do własnego smutku poprzez nasze decyzje i działania. Często sami powodujemy w sobie smutek, angażując się w relacje, które są dla nas szkodliwe, troszcząc się o ludzi, którzy nie odwzajemniają tego uczucia, czy udając się w miejsca, gdzie nie czujemy się mile widziani. Takie działania są sprzeczne z naszym dobrem i samopoczuciem, a ich konsekwencje mogą prowadzić do głębokiego smutku i żalu. Jednakże, choć nie da się uniknąć wszelkiego smutku, ważne jest, aby nie dodawać sobie dodatkowego cierpienia poprzez niewłaściwe wybory. Zamiast tego skup się na działaniach, które sprzyjają twojemu dobremu samopoczuciu i szczęściu. To może oznaczać rezygnację z relacji, które ciebie ranią, odmowę uczestnictwa w sytuacjach, które cię obciążają emocjonalnie, czy też podejmowanie działań, które są zgodne z twoimi wartościami i pragnieniami. Wybierając radość, uczymy się także akceptować smutek jako naturalną część życia. Pozwalając sobie na przeżywanie smutku w zdrowy sposób, jednocześnie unikając sytuacji, które niepotrzebnie nas do niego prowadzą, możemy osiągnąć lepszą równowagę emocjonalną. Pamiętaj, że wybór radości nie zawsze jest łatwy, ale jest to decyzja, która ma znaczący wpływ na twoje życie. Poprzez świadome decyzje, które sprzyjają twojemu szczęściu i dobru, możesz nie tylko zmniejszyć ilość smutku w twoim życiu, ale także zwiększyć swoją ogólną satysfakcję i poczucie spełnienia. Seneka uczy, że masz wybór w tym, jak reagujesz na życiowe wyzwania. Wybierając radość i unikając niepotrzebnego smutku, kierujesz się ku bardziej spełnionemu i harmonijnemu życiu.
Numer dziewięć. Znajdź siłę w trudnościach. Seneka zadał pytanie, dlaczego Bóg na najlepszych zsyła chorobę albo smutek, albo inne dolegliwości? Ta refleksja zachęca do postrzegania trudności i smutku nie jako kar, ale jako okazji do wzrostu i rozwoju. Trudności w życiu, choć bolesne, często są źródłem nieocenionej siły i odporności. Stawianie czoła smutkowi, chorobie czy innym wyzwaniom może nas wzmocnić i nauczyć cennych lekcji. Zamiast traktować te doświadczenia jako niesprawiedliwość, warto je zobaczyć jako szansę na rozwój charakteru, empatii i głębszego zrozumienia życia. Ważne jest, aby pamiętać, że nasza reakcja na trudności często definiuje nas bardziej niż same trudności. Zamiast pozwolić, aby smutek nas przytłoczył, możemy go wykorzystać jako katalizator do poszukiwania głębszego sensu i celu w naszym życiu. To może oznaczać zwrócenie się ku nowym pasjom, odkrywanie nowych talentów, czy też pogłębianie relacji z innymi. W obliczu trudności ważne jest, aby zastanowić się, co możemy zrobić, aby wyjść z nich silniejszymi. Może to oznaczać skonfrontowanie się z własnymi lękami, naukę nowych umiejętności radzenia sobie ze stresem, czy też poszukiwanie wsparcia u bliskich lub profesjonalistów. Ta myśl uczy nas, że choć życie może rzucać nam wyzwania, to właśnie w tych wyzwaniach kryje się potencjał do stania się lepszą, bardziej odporną wersją siebie. Akceptując trudności i ucząc się z nich, otwieramy się na możliwość głębszego rozwoju i większej radości życia. Numer dziesięć. Zrozum swoje podejście do cierpienia. Żadna istota nie smuci się długo po stracie potomstwa, z wyjątkiem człowieka, który trwa przy swoim bólu i cierpi nie tyle, ile odczuwa, lecz ile postanowił cierpieć. Ta myśl podkreśla, jak bardzo nasze własne nastawienie i decyzje wpływają na doświadczanie smutku i cierpienia. Ludzka tendencja do przedłużania i pogłębiania własnego cierpienia jest unikalna. O ile inne istoty szybko adaptują się i wracają do równowagi po traumatycznych doświadczeniach, ludzie często utrzymują i pielęgnują swój ból. Ta różnica wynika z naszej zdolności do refleksji, przewidywania przyszłości i przywiązywania emocjonalnego znaczenia do wydarzeń. Ważne jest, aby uświadomić sobie, że choć nie mamy kontroli nad wszystkimi zdarzeniami w naszym życiu, mamy kontrolę nad naszą reakcją na nie. Zamiast trwać w cierpieniu, możemy zdecydować się na akceptację, poszukiwanie sensu w doświadczanych trudnościach i kierowanie się ku poprawie naszego stanu emocjonalnego. Zrozumienie, że nasze cierpienie jest częściowo kwestią wyboru, może być potężnym narzędziem w radzeniu sobie ze smutkiem. Zamiast postrzegać smutek jako coś, co nas przytłacza, możemy zobaczyć go jako sygnał do zmiany, okazję do wzrostu i rozwijania odporności.
Seneka zachęca nas do refleksji nad naszym podejściem do cierpienia. Zamiast nieustannie analizować i roztrząsać nasze smutki, warto skierować uwagę na to, jak możemy przekształcić nasze doświadczenia w siłę, która pomoże nam w przyszłości. Akceptacja, zrozumienie i poszukiwanie pozytywnych aspektów, nawet w najtrudniejszych chwilach, to klucz do radzenia sobie ze smutkiem w sposób zdrowy i produktywny. Numer jedenaście. Dziel swój smutek z innymi. Już samo to stanowi pewną pociechę, że można rozdzielić swój smutek między wielu ludzi, a ponieważ rozdziela się on między wielu, tylko niewielka jego cząstka powinna pozostać w tobie. Ta wskazówka Seneki podkreśla znaczenie dzielenia się swoimi uczuciami z innymi, co może przynieść ulgę w smutku. Dzielenie smutku z innymi pozwala nam doświadczyć empatii, wsparcia i zrozumienia. Kiedy opowiadamy o naszych doświadczeniach, nasz ból jest rozumiany i podzielany, co sprawia, że jest on mniej przytłaczający. Dzielenie się smutkiem może pomóc w złagodzeniu poczucia izolacji i samotności, które często towarzyszą smutkowi. Kluczowe jest znalezienie osób, które są gotowe wysłuchać i zrozumieć nasze przeżycia. Może to być rodzina, przyjaciele, współpracownicy, grupy wsparcia lub profesjonaliści, tacy jak psychologowie czy terapeuci. Ważne, aby wybrać ludzi, którzy są empatyczni, wspierający i nieoceniający. Kiedy dzielimy się smutkiem, dajemy innym szansę na pokazanie swojej troski i wsparcia. To może zwiększyć poczucie przynależności i połączenia ze społecznością. Ponadto słuchanie innych, którzy doświadczyli podobnych trudności, może dostarczyć nowych perspektyw i strategii radzenia sobie. Dzielenie się smutkiem to również sposób na jego zewnętrzną ekspresję. Wyrażanie emocji przez słowa, płacz czy inne formy ekspresji może być terapeutyczne i pomaga w przetwarzaniu emocji. Ważne jest, aby pamiętać, że choć dzielenie smutku z innymi jest ważne, równie istotne jest, aby nie polegać wyłącznie na innych w procesie radzenia sobie ze smutkiem. Wsparcie społeczności jest jednym z elementów szerokiej strategii radzenia sobie ze smutkiem, która może obejmować także samoopiekę, rozwój osobisty i profesjonalną pomoc. Ta rada podkreśla, że dzielenie się smutkiem z innymi nie tylko przynosi ulgę, ale również uczy nas o wartości empatii i współczucia, zarówno jako odbiorców, jak i dawców wsparcia. To wzmacnia naszą zdolność do budowania głębszych i bardziej znaczących relacji z innymi.
Pamiętaj, że każdy z nas jest żeglarzem na niespokojnym morzu emocji. Czasami fale smutku mogą wydawać się ogromne, ale pamiętaj, że masz w rękach ster. Możesz nauczyć się nawigować przez te trudne wody, korzystając z mądrości i narzędzi, które przedstawiłem. Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, ale również nowe możliwości do wzrostu, zrozumienia i odnalezienia radości. Pamiętaj, że smutek, choć czasami przytłaczający, to tylko chwilowy pasażer w podróży życia.